Polska jest już członkiem Unii Europejskiej od dwudziestu jeden lat. Oczywiście do tej pory Polska czerpała dużo korzyści z bycia członkiem Wspólnoty Europejskiej, natomiast coraz więcej mówi się o kwestiach związanych między innymi z odebraniem nam kolejnych obszarów naszej suwerenności jako kraju członkowskiego. Teraz też mówi się głośno o budżecie Unii Europejskiej, który będzie bardzo niekorzystny dla Polski, chociaż Polska nadal będzie wśród krajów, które będą mieć najwięcej korzyści z bycia członkiem Unii Europejskiej, to będą to już no, korzyści znacznie mniejsze niż do tej pory. Połączone zostaną fundusze spójności z Funduszem Rolnictwa, co uderzy w polskich rolników. Pytanie, czy ten bilans ostatnich dwudziestu jeden lat jest faktycznie dla Polski korzystny? O to pytaliśmy mieszkańców Warszawy. Bilans korzyści i strat, jak pan ocenia? Bardziej mamy większe korzyści z członkostwa w Unii Europejskiej, czy mniejsze?
Póki co tak, tak mi się wydaje.
A czemu póki co pan mówi?
No bo nie wiadomo, jak będzie dalej, no.
Osobiście jako obywatel odczuwa, odczuwamy różnicę, tak? Bo mamy na przykład lepsze drogi.
No mogło być lepiej.
A co na przykład mogło być lepiej?
No zarobki. No, miało być tak, że będą lepsze, no a na razie są takie wschodnie.
Same niekorzyści.
A co na przykład?
Źle wpływa. No proszę pana, no wpływ Niemcy robią z nami co chcą. Tusk się zgadza na wszystko. Wyprzedaje w Polsce, zamyka zakłady.
Jesteśmy entuzjastami Unii, więc w ogóle nie ma porównania.
Rozumiem. A co najbardziej na plus, jeśli chodzi o nasze członkostwo w Unii Europejskiej?
Na plus to chyba to, że Unia i w pewnym sensie można powiedzieć gwarantuje nam bezpieczeństwo prawne w naszym kraju, Bo nie można robić zupełnie wszystkiego.
mhm. Okay.
Wie pan co, to różnie bywa, zależy dla kogo. Dla jednych będzie korzystne, dla drugich mniej korzystne. Także też...
A
Wie pan co, ja nie narzekałam.
Rozumiem.
Nie było dla mnie jakiegoś większego problemu.
Ja to już myślałem dawno, żeby wyjść.
Mnie się wydaje, że nie powinniśmy wyjść z Unii Europejskiej, bo dużo się buduje, piękne są drogi.
To trzeba policzyć, to nie jest pytanie takie no, do mnie, nie? No to muszą ekonomiści policzyć, trzeba popatrzeć, zastanowić się poważnie i, i to też nie jest pewnie takie łatwe to wyjście.
Też są inne korzyści związane z Unią Europejską, strefa Schengen, no ale z drugiej strony teraz Niemcy zamknęły nam granice.
No to nie wypał jest z tym Schengen, tak, bo to miało być ładnie, pięknie, a okazuje się, że trzeba pilnować swojego kraju, nie? Bo jednak to, to się nie, nie uniknie takich imigracji jakichś podejrzanych.
czterdzieści lat temu to było szczyt marzeń wyjechać za granicę do Bułgarii, a teraz ludzie latają do Egiptu, do Etiopii, gdziekolwiek i, i to już jest normalne.
Dla mnie jest Polska otwarta. My też emigrujemy w różne kraje i też korzystamy z różnych przywilei, więc...
Powinniśmy być w Unii Europejskiej?
No, raczej tak.
Polska to jest dla Polaków przede wszystkim, a nie do jakiejś zbieraniny, prawda, z Afryki, jakiejś tam z Indii, czy tam innych krajów, prawda, które si, jest zresztą muzułmani, To nie jest korzystne.
Wpuszcza, wpuszcza nam przecież wszystkich tych nielegalnych imigrantów, których u siebie nie chcą, bo to są częściowo przestępcy, chorzy ludzie. To won do Polski. Polska przyjmie wszystko. Pan nasz premier godzi się na wszystko. Ro, robią z nami co chcą.
No zobaczymy, co tam rząd postanowi, no.
Rozumiem. Czyli zawierzacie państwo rządowi w tej sprawie.
Także tak, tak, wierzymy na razie, wierzymy, wierzymy.
Jest też dużo głosów na to, że Polska traci na tym, ponieważ nasz przemysł musi na przykład ustąpić dla przemysłu zagranicznego. Co, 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 co jest jakby normalne w wspólnocie, bo jest, jeśli wspólnota, to mówimy o e, wspólnym działaniu, tak, żeby wszystkim było dobrze.
Jesteśmy niepodległym krajem, no nie powinniśmy oddawać przynajmniej ważnych jakichś rzeczy, no typu ochrona granic i tak dalej. To...
No po prostu my mamy swoją żywność, po prostu lepsza powinna być nasza polska, nie tam zagraniczna.
Zagrożenie, tak. I to wielkie. No i czekamy, prawda, na yy, zaprzysiężenie i czekamy na nowego prezydenta, prawda, elekta, który, no mi się wydaje, że poprowadzi dobrze.
Dla mnie to w ogóle jest jakby wybór cywilizacyjny. <laughs> Mamy do wyboru albo Wschód z Putinem, albo Unię Europejską.
Jak więc mogliśmy usłyszeć, opinie warszawiaków są zróżnicowane. Oczywiście nadal dominują euroentuzjaści, ale z roku na rok ich liczba cały czas maleje. Czy jest to spowodowane kolejnymi pomysłami Unii Europejskiej pod tytułem Umowa Mercosur czy Pakt Migracyjny? Możemy się tylko domyśleć, a o opinię w sprawie tego, czy Polska rzeczywiście bilans korzyści i strat ma na plus czy na minus, zapytamy publicystów w programie Bez Cenzury.